Baronski kanał OnlyGames kropka p l, witajcie. Tym razem mam dla Was test i mały unboxing Wii U Pro Controllera, czyli tradycyjnego pada do konsoli Nintendo, który sprzedawany jest jako oddzielne akcesorium. Czy jest wart swojej niemałej przecież ceny? Odpowiedź już za chwilę. Wii U nie sprzedaje się dobrze i wszyscy to wiemy, ale jej posiadacze z pewnością zdają sobie doskonale sprawę z tego, że świetnych gier konsoli Nintendo nie brakuje. Niestety, choć podstawowy gamepad do Wii U miał dawać twórcom dużo większe możliwości niż standardowy kontroler, niewiele produkcji tak naprawdę z tego korzysta. Zdecydowana większość wykorzystuje gamepada tylko do wyświetlania mapek, a reszta sterowania to standard znany z innych konsol. I choć steruje się tym tabletopodobnym urządzeniem względnie wygodnie, to jednak do F P S-ów, szybkich zręcznościówek i wyścigów bardziej poręczny wydawałoby się byłby zwykły pad. I tu właśnie pojawia się Wii U Pro Controller, joypad zaprojektowany, jak to mówi Nintendo, dla hardkorowych graczy. Ile w tym prawdy? Na początek zajmijmy się jednak odpakowaniem kontrolera. W środku niebieskiego pudełka znajdziecie tylko samo urządzenie, instrukcję i kabel U S B mini U S B służący do ładowania pada. Standardowo już kabelek nie jest niestety najdłuższy, więc jeśli macie kanapę oddaloną od konsoli choćby o dwa metry, będziecie musieli zakupić jakiś zamiennik. Jak natomiast prezentuje się sam kontroler, widzicie na załączonych obrazkach. Jest wykończony takim samym połyskującym plastikiem jak konsola Wii U, co z początku sprawia świetne wrażenie, ale niestety bardzo szybko okazuje się, że zbiera odciski palców i kurz. Cóż, najwidoczniej Nintendo chce, żebyśmy dbali o ich sprzęt i ciągle go czyścili. Przejdźmy jednak do meritum. Wii U Pro Controller to mieszanka rozwiązań znanych z DualShocka i pada do Xboxa trzysta sześćdziesiąt, choć najbliżej mu do kontrolera od trzysta sześćdziesiąt. Podobnie jak standardowy gamepad, ma gałki ułożone symetrycznie, do czego trzeba się chwilę przyzwyczaić, ale z czasem takie ułożenie sprawdza się bardzo dobrze. Same przyciski, gałki czy D-pad to praktycznie kopia tego, co mamy w gamepadzie. Są bardzo wygodne, przyjemnie się je wciska i właściwie nie można im niczego zarzucić. Pochwalić trzeba też krzyżak, który, w odróżnieniu choćby od rozwiązania z padów do Xboxa trzysta sześćdziesiąt, sprawuje się doskonale i wypada tylko żałować, że w wielu grach jest niewykorzystywany. Na minus trzeba zapisać to, że spusty są niestety tylko cyfrowe, a nie analogowe, co jest krokiem wstecz w porównaniu z konkurencyjnymi rozwiązaniami. W takich gatunkach jak wyścigi czy shootery chciałoby się, żeby konsola rozpoznawała stopień wciśnięcia przycisku, a nie tylko to, czy został on wciśnięty czy nie.
Jak natomiast wrażenia z samego użytkowania? Według mnie Wii U Pro Controller to świetny sprzęt, który każdy fan Wii U powinien mieć. Jest bardzo wygodny, lekki i gra się na nim komfortowo. Szczerze mówiąc, jeśli ogrywany tytuł nie korzysta z jakichś zaawansowanych funkcji gamepada, najczęściej w użytku jest u mnie właśnie ten klasyczny kontroler. Bardzo dużą zaletą jest tu wytrzymałość baterii. Nintendo na swoich stronach zapewnia, że Pro Controller może wytrzymać na jednym naładowaniu nawet do osiemdziesięciu godzin. I choć wynik ten można włożyć między bajki, to moje testy wykazały, że kilkanaście godzin spokojnie wytrzymuje, co przy mizernym wyniku gamepada, przypominam około trzy godziny, jest sporym plusem. Samo naładowanie Pro Controllera zajmuje natomiast około cztery pięć godzin, choć można oczywiście grać także przewodowo po podpięciu kablem U S B do konsoli. Na minus trzeba zapisać to, że Pro Controller nie posiada wyjścia na headset, co jest trochę śmieszne zważywszy na fakt, że jest to podobno pad dla hardkorowych graczy. Efekt jest taki, że trzeba headset podpinać do gamepada i mieć go tak czy siak gdzieś obok, co jest irytujące biorąc pod uwagę krótki czas życia jego baterii. Poza tym nie wszystkie akcje da się wykonać przy użyciu samego Pro Controllera. Dla przykładu konsoli nie da się wyłączyć, trzymając przycisk Power na tym joypadzie, co jest nieco dziwne. No i na koniec cena. Jest bardzo wysoka, bo w sklepach sprzęt ten dostaniecie aktualnie za około sto dziewięćdziesiąt złotych. Radziłbym poszukać używanej wersji na aukcjach. Od czasu do czasu pojawiają się oferty z kontrolerami praktycznie w idealnym stanie, a cena jest mniej więcej o połowę niższa. Ci z Was, którzy nie boją się zakupów za granicą, powinni też przeglądać strony internetowych sklepów, choćby z Wielkiej Brytanii, gdzie od czasu do czasu pojawiają się promocje. Ja właśnie w ten sposób nabyłem swój egzemplarz, płacąc około dwadzieścia funtów. Podsumowując, Wii U Pro Controller to moim zdaniem kawał świetnego pada. Jest lekki, świetnie leży w dłoniach i przede wszystkim wytrzymuje na jednym naładowaniu dużo dłużej niż klasyczny gamepad. Można przełknąć te cyfrowe spusty i przyciągający kurz plastik, ale najważniejsze to według mnie znaleźć ten sprzęt w przyzwoitej cenie. Aha, i na koniec uważajcie na miernej jakości chińskie podróbki, które zalały wszystkie serwisy aukcyjne. Kosztują wprawdzie zdecydowanie mniej od oryginału, ale jakość ich wykonania jest tragiczna i możecie mi wierzyć, że szybko pożałujecie, jeśli zdecydujecie się na taki zakup. Najłatwiej rozpoznać je po tym, że nie mają znaczka Wii U nad przyciskami Start i Select. Osobiście radzę unikać ich jak ognia. Oryginalny Pro Controller jest za to jak najbardziej godny polecenia. Na koniec oczywiście zachęcam Was do komentowania. Jeśli sami mieliście styczność z Pro Controllerem, podzielcie się wrażeniami. Ode mnie to wszystko na dzisiaj, zatem dziękuję za uwagę i do usłyszenia niebawem. Trzymajcie się.